Cześć, siemanko, z tej strony Bartek wot, a w dzisiejszym odcinku wot standardowo. Yy, więc co? Jedna lub dwie bitewki. No, czarny rynek już zniknął. Yy, jest trochę słabo, ale dzisiaj standardowo K W cztery. Pewnie zastanawiacie się, czemu to jest zero, a no tak, że wczoraj miałem sytuację, że kupiłem wieżę za czternaście tysięcy, lecz jest zbyt ciężka i trzeba jeszcze dokupić gąsienicę, więc teraz co? Lecimy bitwę K W cztery. Widzimy się już w bitwie. Witam Was już w bitwie z dziesiątkami. Ono jest trochę słabe. Dziesiątki zawsze tak słabo trochę. Ale dobra. W ogóle nie wiem w ogóle, czy jak, jak tu przyjedzie na przykład taki I S cztery, na przykład taki taka Godzilla, tak dobrze mówię? Godzilla przy kampi i T V P będzie spotował, no to może być najsłabiej. No, bądźmy dobrej myśli. No, ale i tak pewnie tu I S cztery zaraz przyjedzie, bo no, on może najwięcej zrobić, chyba że Godzilla. No, te dziesiątka, dobra. Dupą się już ustawi. No, w ogóle na wsparcia nie mam. A jak potrzeba wsparcia, to nigdy go nie mam. No ten A M X co robi? No jedźcie tutaj. O Boże! Oni tu jadą, czy co oni tu robią? Bo ja nie wiem. Chciałbym się dowiedzieć. Naprawdę, chciałbym się dowiedzieć. Do wody z nim, do wody.
Co? Jest. Sycie. Dramatyczna bitwa tutaj. No ale team nie jedzie w ogóle, team. Tego teamu tutaj jest tak mało, że ja... Jak A M X rozpieprzyli, to już jest po mnie tak naprawdę. Aj. Niestety ta bitwa była średnia, ponieważ jeśli teamu by tu więcej pojechało, to byłyby jakieś szanse. No. Ale dobra. Kolejnym czołgiem, czyli dziś ostatnim, no sorry, że tak szybko pożegnałem się z losem K W cztery, ale mówię, team jakby mało A M X pojechał, light i ciężki, no i dwa ciężkie i light, czy met, już tam nie pamiętam, na jakiegoś T dziesięć, no T dziesięć udało się zniszczyć, ale jak Pantera, E siedemdziesiąt pięć, no to panie. Kolejnym czołgiem, który będę chciał stoczyć bitwę, jest I S dwa. Mm, o Boże, to jest, ja nienawidzę, znaczy zależy jakie jest losowanie, bo teraz bardzo lubię tą mapę, ale ogólnie jak na przykład taką K W cztery tutaj gram, e, losuję ci na dziewiątki, to jest troszkę dramat. Ech. Jedziemy tam. Ja tą mapę mam zbanowaną i nie wiem, czy tak u każdego działa, ale o, ale net jest słaby. Ile pingu?
No, ten ping strasznie tutaj szaleje. No ale już stoczyłem bitwę, muszę zagrać. Gdybym wiedział, że tyle pingu jest, to jedną bitwę. No bo patrzcie, już do dwustu pingu nawet dosięgam. No i patrzcie, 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 co ten czołg robi, patrzcie. Dobra. Tiger jest. Tiger wie, co robić. Tiger tutaj, kurde. Wyciąg by zrobił. Słuchajcie, następna linia, którą będę chciał zrobić, będzie chyba linia do Mausa. Bo akurat Gera P mam zbadanego. Słuchajcie, zwycięstwo jest jakim, ja nie wiem jak. No słuchajcie, tutaj jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pingów jest już. No ta, ta bitwa będzie słaba, ale mam wymówkę. Ping. Ping to jest tutaj. Coś dziwnie nie wyjeżdżają, wiecie? Tak, takie dziwne to jest podejście przeciwników. O, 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 o. Kurde, ta górka tutaj jest. A on sobie zrobił. Nie, no to obniżanie działa tu w tym czołgu to jest fatalne jakieś. Kto to wymyślił? Słuchajcie, troszkę się wycofam. Tak troszeczkę. No Tiger ma mniej życia, to się musi wycofać. Słuchajcie, nikt nie wyjeżdża, dosłownie nikt. Pusto jakby tu było. Jest troszkę dziwne podejście. Czy co? Ten sam z Panterą. Ten sam z Panterą. Dlatego ja się nie poddam.
Mm, ja się nie poddam. Ja pojadę. Potem ta Pantera myślę, że będzie jechała prosto w Artę. Dlatego już tam sygnał Arcie, żeby się wycofała troszkę. No, nie musi się wycofać, ale no, jak zginie, to... O dobrze, Jackson jedzie też. Ładnie, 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 ładnie. Panterkę trzeba ładnie zaskoczyć tutaj. Dlatego tutaj wjadę. I Pantera nam się ukazuje, słuchajcie. Pantera się ukazuje. Pyk, jeden. O! Oho! Nie no, to są żarty jakieś. No. Żart. Kurde. Papier. No, straciłem troszkę życia. Kurde, akurat dowódca mi musiał zranić. Kurde. Akurat dowódca. No to będzie ten pa, jak Panter. Achilles jeszcze będzie z Panterą. Już nie jest z Panterą. Jest dobrze. Dobrze, dobre ma Achilles tutaj. Kurde, jak to weszło, to ja jestem zadowolony. No, ktoś na ślepo próbuje strzelać. Jeszcze dużo T D-ków mają. To jest, kurde, minus. Bo tam Panzer cztery S jest ten słabszy, ale w końcu dowódcę mogę uleczyć.
No. Chcecie, tutaj było ryzykownie wyjeżdżać. Bo jak Achilles już tam pojechał, to z krzaczka by mnie zdjął. Chyba że Jackson, um, zwróćcie na siebie uwagę. Muszę umiejętność, bo nie chcę wrócić do garażu. Nasze szanse są troszkę minimalne. Ten Hellcat tam widzę robi, robi robotę ich. Jest już ho, y, Hommel. Eee, Tiger, gdzie ty pomocy? Wez, wspierałbym cię. Tylko, tylko, tylko. Um, zaraz się udzielę tam pomocy. O, dobra, tu można zjechać. Gdzie żarówa już mam. O Boże, o Boże, co tam jedzie, co tam jedzie, co tam jedzie. Dobra, bo pancer tutaj strzela. E, teraz właśnie robię... Kurde! Uff. Boże. Boże, Boże, jak dobrze. Z cholerę trafić nie mogę. No i Achilles <laughs> pojechał sobie na drugi koniec mapy. Słuchajcie. I słuchajcie, drugie zwycięstwo w tym odcinku, czyli rzadka rzecz, bo zawsze jest albo dwie porażki, albo zwycięstwo i porażka. Mm, ale tu jest ten zadowolony. Nie wiem, jak się udało tamtą bitwę wygrać koło czwórką. Bo niestety dwie są wygrane. To chyba było widać na początku bitwy I S N dwa. Mi przyszło tam po boku powiadomienie, jak w tym nowym update'cie jest. Mm.
To ja coś zdobyłem jeszcze? Co? Czekaj, ja są... Aha, bo ten pancer mnie nie mógł przebić. Ja właśnie się dziwię, jak nie mógł się przebić. E, dobra, K W cztery, E tysiąc sto, no panie. Bardzo dobrze. Więc co? To było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobał, to zostawcie suba i like. Konkurs będzie niedługo. Jeśli wbijecie trzydzieści subskrypcji, będzie szybciej wyniki, bo na razie jeszcze zbieram jakieś tam osoby. Na razie jest osoby, gdzie no w konkursie ewentualnie zawsze są, jest dużo osób, tylko też zbieram tam osoby. Więc co, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć w kolejnym odcinku.